W tym filmie zbudujemy dziesięć epickich buildhacków z LEGO. Zapraszam do oglądania. Najpierw zbudowałem piłę mechaniczną. Teraz to szkielet z Minecrafta może pogonić Steve'a. Następnie zająłem się takim oto wygodnym fotelem. Myślę, że wyszedł całkiem spoko. Wszystkie jego części są całkowicie ruchome. Teraz y, przyszła pora na taką oto ciekawą ścianę. Myślę, że wygląda całkiem ciekawie i zarazem prosto. Z takich oto piętnastu jumper plate'ów możemy zbudować budowlę, która wygląda niesamowicie satysfakcjonująco. Może być wykorzystana jako filar w jakichś budynkach. Z takich prostych dwóch klocków możemy zrobić takie oto ognisko. Zwykłe nosze można ulepszyć, dodając na nie zagłówek. Teraz budujmy bardzo fajne schody z wykorzystaniem elementu chmury. Wyglądają one giga fajnie.
Bruh.
Teraz przyszła pora na salami. Wykonałem je z pięciu czerwonych groszków. Ciekawe, jak powstaje takie salami. Okej, przejdźmy do następnego. Zbudowałem takiego oto małego fidget spinnera. Jest bardzo relaksujący i odstresowywujący. Ten element ma bardzo dużo zastosowań. Na przykład jako wędka na ryby. Lub jako smycz dla psa. Lub jako bicz.